Superbet, sponsorem głównym GKS-u Tychy. Razem jest super.
Kuba, do ciebie pytanie jest. Zegareczek jak się podobał od Kacpra i znajomych?
Fajny, fajny, przyjemny, taki stylowy, nie?
Ale nie taki jak na odpust, jak to na odpuście, wiesz.
Nie, nie, nie.
Inny.
Nie, wiesz, taki, no taki do takiej eleganckiej stylóweczki bardziej, nie? Niż do takiej, wiesz, codziennej.
Kiedy ta elegancka stylóweczka będzie?
No, nie wiem, no zobaczymy. Myślę, że może przy jakiejś najbliższej okazji takiej.
Może na wesele Kacpra, co? Kiedy się przyda, czy nie?
Nie, no chyba nie. Chyba raczej nie, chyba raczej nie. Chyba nie szybko, nie?
Nie ma planów na razie.
Chyba nie szybko.
12 to nie jest kurde pogoda.
No, idziemy?
No, chodź zobaczyć. Idę zobaczyć.
Myślę, że jednak awansujemy bezpośrednio, to możesz puścić.
Skoro Łukasz Norkowski, no to wątek Lecha Poznań. Kilku byłych zawodników obecnych Lecha jest w kadrze. Czy ty miałeś okazję z nimi grać, trenować i czy to jest dla ciebie zaskoczenie, że są oni teraz w pierwszej reprezentacji?
Gdzieś tam okazje do treningu się pojawiały, czy z Kubą Moderem, czy z Tymkiem Puchaczem, czy nawet z Kamilem Jóźwiakiem. Nie był to taki okres treningów dłuższy, ale gdzieś tam te epizody były. No na pewno fajne takie, że oni gdzieś teraz w tej pierwszej reprezentacji zaistnieli i jak najbardziej życzę im powodzenia i wszystkiego najlepszego, żeby jak najdłużej w tej reprezentacji byli.
Kuba Świerczok przyszedł za czasów Kamila Kieresia, więc w sztabie był jeszcze Andrzej Urszulak i Tomek Wolak, więc rzeczywiście z tego sztabu, który jest obecny, zostałem tylko ja.
A jak pamiętasz tego zawodnika?
Rundę jesienną miał taką sobie, bo przyszedł troszkę fizycznie w dołku, zaczął się odbudowywać przy Kamilu Kieresiu, potem drużynę przyjął Juri Szatałow i wiosnę już miał wyśmienitą. No tam było strzelonych kilkanaście bramek, więc taki napastnik to skarb. No.
Nieprzypadkowo jego cieszynkę podkradł sobie nasz zawodnik.
No chyba nie, aczkolwiek myślę, że każdy zawodnik ma swoją cieszynkę i w swój sposób okazuje radość po strzelonej bramce.
Pompa, jest pytanie od kolegów w szatni.
Są.
Skąd inspiracja do twojej cieszynki?
Jakie cieszynki moje?
No po bramkach. Bo jest porównanie do któregoś z reprezentantów.
Jest. Jest, jest. <laughs>
Ale rzeczywiście inspiracja, bo ta cieszynka twoja to tak pamiętam od dawien dawna już jest, nie?
No już sporo czasu to jakoś tak jest, ale no tak można zauważyć, że Jakub ma taką samą cieszynkę, znaczy ja mam taką samą cieszynkę jak on, no tak.
Ja nie wiem, czy pamiętasz, jak Kuba był w Tychach, to siadał zawsze na bandach ledowych, ale w przypadku drugiej drużyny na razie to nie jest możliwe.
W Gliwicach robi tak samo. <laughs> Nie.
<laughs> To musimy załatwić bandy ledowe, żebyś tak mógł w pełni wykonać tę cieszynkę.
Nie, wystarczy, że w pierwszej drużynie tak zrobię. Wystarczy.
A z Kubą w ogóle kiedykolwiek się spotkałeś? Nie, bo to za zbyt duży przedział wiekowy, nie?
Nie, nigdy nie miałem styczności. Nie, nie miałem z nim styczności.
Bo jak on był u nas, to ty byłeś gdzieś tam w młodzieżówce.
W młodzieżówce jeszcze. Tak, tak. Ale mam nadzieję, że go kiedyś poznam.
Co to za nuta tu leci?
Ale taka spokojna.
Nie mówię o winogronach.
Taka spokojna. Ale boisko fajne przygotowane.
Boisko top.
Boisko top, no.
Jak w Jastrzębiu. No to żeby gra była top i powodzenia.
Dokładnie, dziękuję.
Panie trenerze, Sebastian Steblecki, człowiek od zadań specjalnych, może grać na skrzydle, ostatnio grał na dziewiątce, ale dziś to zadanie wyjątkowo specjalne, bo musi wejść w buty waszego kapitana, który jest zawieszony.
Dzień dobry. Tak, faktycznie dzisiaj bez Łukasza Grzeszczyka, ale oczywiście to jakby nie moment na komentowanie tej sprawy. Musimy sobie poradzić dzisiaj bez niego, w jego buty też możemy tak powiedzieć, wskakuje Sebastian Steblecki, faktycznie zawodnik od zadań specjalnych, ale w ostatnim czasie jest to dla niego taka nominalna pozycja. Ja wierzę, że sobie poradzi w dzisiejszym meczu, że z tych zadań wywiąże się jak należy i będzie taką wartością dodaną do naszego zespołu.
Chłopaki, ode mnie tylko pamiętajcie, odpowiednie nastawienie. Przyjechaliśmy tutaj po to, żeby cel mamy oczywiście, ale zadanie na dzisiejszy dzień to jest zadanie, które będziemy zbierać w przyszłym tygodniu. To będzie nam istotne i potrzebne dzisiaj, żebyście to zrobili odpowiednie nastawienie. Dawaj, Maniok.
Dawaj, panowie, idziemy po swoje, z wiarą. Kto wygra mecz?
Brawo, Stebi! Brawo, brawo, brawo. Wujek! Chodź, bijemy miśka! Chodź!
Koncentracja jeszcze, ej! Brawo, brawo, panie!
Zakończył mecz pomiędzy Opolską Odrą a GKS-em Tychy. 37. minuta, bramkę na 1-0 dla GKS-u zdobywa Sebastian Steblecki. Wyrównanie pada w 41. minucie. Kacper Tabiś. W 60. minucie kolejny mecz z udziałem opolskiej.
Zapraszamy! Razem z nami!
Do zobaczenia na kolejnym meczu opolskiej Odry.
Teraz mogę się napić? Tak jest! Dobra robota.
Superbet, sponsorem głównym GKS-u Tychy. Razem jest super.